Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed wami Backshot Roulette. Pierwszy odcinek. Nie wiem, ile ta gra trwa. Kupiłem ją za sześć złotych. Link do kupna będzie w opisie. Jeżeli jesteś członkiem mojego Discorda, postaram ci ją oddać za darmo. W pliku winner. Dobra, wchodzimy. Z buta wjeżdżam. Zagrałem sobie jedną rundkę. A dokładnie nie, że zagrałem sobie jedną rundkę, po prostu nagrałem jeden odcinek, ale jestem głupi i nie nagrałem dźwięku z gry. Żebyście wy słyszeli cokolwiek, muzyka albo coś. No dobra. Podpisujemy się. Enter the name. Ja to wpisuję siedem. Nie można klawiaturą i trochę mnie to wkurza. Trzeba ręcznie wpisać. Eee, dwa. Chodzimy. Jesteśmy. Wiem, wiem, chyba tutaj mogą być easter eggi jakieś. Tego się spodziewam. Jedno życie i dwa puste. Okej. I pierwszy strzał jest strasznie nie wiadomo. Ja zawsze strzelam w niego pierwszym strzałem. No i teraz będę żałował, że strzeliłem. Bo tu można umrzeć od samego początku. Okej. Zabił się sam. Tutaj nie wiadomo, kto gdzie strzeli. On może strzelić sam siebie albo we mnie. Ja mogę strzelić w siebie albo w niego. I nie wiem, czy to będzie tak, jeżeli ja strzelę w siebie i będzie pusty nabój, to mam chyba dwie kolejki. Jakoś tak to było. Teraz jest pusty. Strzelam w siebie. Trzy życia, dwa puste. Okej, jest jakaś ukryta kombinacja? Nie wiem, strzelam w ciebie. Tak jest, nie żyjesz. I żeby nikt nie pomyślał, że to koniec. Tu mamy te trzy tury, jak było widać na początku. Teraz wchodzimy w drugą turę, która już jest bardziej poważna. Seven win. No i teraz będzie ciekawiej. Mamy nie tylko pociski, a zarazem specjalne artefakty, można powiedzieć. Dwa, dwa itemy na osobę. Mamy kajdanki i fajki. Kajdanki są spoko, fajki niekoniecznie. Okej, jedno życie, jedna śmierć. Nie używam itemów, bo mi ich szkoda. O, ma lupę i kajdanki. O, to jest dobre połączenie. Kajdanki powodują, że nie masz dwóch kolejek przed sobą. Kurde, i umieram. Fuck. Ale ci uleczę, bo jeszcze nie ma noża. Yy... Fajka leczy mnie za jedno życie. Defibrator, jeszcze żyjemy. Mamy jeszcze trzy życia.
Okej, to był pustak. I kolejne dwa przedmioty wyciągamy. Proszę nóż, dwa kajdanki. Możemy go na cztery tury. Co to jest? Jakiś god coś tam. Jest jakiś easter egg to był chyba. Jakiś dokument. Musiałem zobaczyć na nagraniu. Co to jest? Dwa życia, dwa puste. Ja wiem tyle, że najpierw się uleczę. Mam tyle kajdanek, że kajdanki użyję. Bo mi jeszcze jakoś będzie szkoda i nie użyć. Dawaj kajdanki. Zapnij się. Fajnie zrobione to, że jak ja coś robię, to on to robi za mnie, albo ja to robię bardzo tak nieumyślnie, a on tak już jest nauczony, po prostu tak nawala, wkurzony, robi wszystko, okej. A w ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jego wyraz twarzy się zmienił. Okej, dostał. Poszły dwa strzały, on teraz się chyba odepnie. Tak. Wykrzywiło. I teraz on mi zapina kajdanki, widzicie? I mnie zapiął. Po prostu. I używał lupy. Bardzo interesujące. Lupa pozwala nam zobaczyć, co jest wewnątrz, yy, nie wiem, jak się nazywa, kapsuły. Po prostu w, no, jaka jest łuska włożona. Aj. I nie pamiętam ile pocisków. Teraz są puste czy pełne? Okej, odpiąłem się. I no, są przedmioty. Dajcie mi fajkę. O, jest luneta. I jest nóż. O, dobra, jest kombinacja. E, nóż pomaga nam... A to był ostatni strzał. Trzy życia, dwa puste. I teraz wam pokażę, jak działa nóż. On ma jeszcze e, kole, to działa trochę jak lupa. Najpierw go zapnę. Chodź, zapnij się. Seksowne kajdaneczki. Bierzemy lunę. Rozbita mi się, wbijamy, patrzymy. Jest pełen, dobra. Jak jest pełen, używamy noża. I odcinamy lufę. I teraz nie mamy lufy. To powoduje, że on dostaje podwójne obrażenia. Jeden strzał, dwa życia aż. Teraz mamy ostatni strzał i liczę, że to będzie... O, w ogóle luneta się... Znaczy luneta, ja nie wiem co z tą lunetą. Lufa się odbudowuje. I strzelamy. Ogólnie, jeżeli zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli mnie nie subskrybujecie, to zachęcam też do dołączenia do mojego Discorda. Tam powstanie specjalny kanał, w którym możecie znaleźć tą grę za darmo do pobrania. Po prostu plik WinRAR wam oddam, który ja kupiłem za sześć złotych aż. Jezu, ten efekt trzy D z spadającym kluczem czy czymś z tyłu mnie wkurza trochę. Nie będzie więcej defibrylatora, nie będzie więcej transfuzji krwi. Teraz będziemy tańczyć na linii śmierci.
Okej. Taką jakby, nie wiem, pompę, czy coś pod siebie podpinamy i będziemy mieli cztery życia, dwa życia śmierci. Jeżeli je stracimy, będzie koniec. Cztery przedmioty dla nas. Jest nóż. Jest nóż. Kajdanki? Trzy noże i drink. No. Powiem tak. To nie jest złe, <laughs> ale ja tego nie chcę. Ja bym chciał coś potężniejszego. Okej. Zaryzykuję i wypiję. Jeżeli wywalę nabój nawet, to tak będę żył. Wywaliłem pocisk, dobra. Tak, tak żyjemy, strzelam w siebie. Były dwa puste, tak? Tak, były dwa puste. Wywalenie pocisku jest dla mnie... O, widzicie? Dałem kolejkę, że strzeliłem w siebie. Po prostu przeładowanie broni. Dobra, kolejne cztery przedmioty. Kajdanki. Nóż, ja chcę lupę. Lupę, lupę. Tak, lupę. Jezu, ile mam noży? Ja tego nie... Nie potrzebuję aż tyle. Dwa pociski, pusty pocisk, pusty pocisk, dwa puste. Jakoś tak. Dawaj kajdanki. Zapnij się. Seksowne kajdaneczki dla seksownej mordki. Odcinamy sobie tę lupę. Mogę odciąć jeszcze raz? Nie, no, wątpię. Ja nie mogę. Dobra, strzelamy. Puste. Kurde. Ale mam tyle noży, że mi jakoś ich nie szkoda, wiesz? Kolego, mi nie szkoda tych noży na, to, na ciebie. Odcinam kolejną lupę. Nie ma kajdanki. Nie ma kajdanki, kurde. O, dobra, strzeliłem. Za dwa H P aż. On teraz się pewnie będzie mógł sobie go uleczyć, używając dwóch fajek, więc tak jestem w dupie. No nie, on ma lepszy deck. Lepsze rzeczy dostał. Chyba przegram to. Ta, zapinam je. Użyję lupy. Jeżeli będzie strzał, to sam się strzeli. Znaczy ten, jeżeli będzie ten zły strzał, niebieski. A użyłem fajkę. Użyję za drugą. To odleczę całe życie. Te. Strzelać w siebie. Czyli inaczej przeładowanie broni po prostu. Luneta. Ostrożnie strasznie gra widzę. Strasznie ostrożnie jest. Ile było pustych, nie patrzyłem. Odcina, okej, czyli będzie strzał. To będzie potężny strzał teraz we mnie. Creepy jest ten efekt strzału, ludzie. Jak ja widzę ten strzał, jak wszystko eksploduje, jak takie czerwone się robi, to jest creepy. Nie patrzyłem, ile jest naboi. Holender. Ej, jeszcze jest to zablokowany. O nie. Strzeli? Hej, zastrzelił się. Dobra. Na nas plus.
Jeszcze jest broń. To nie wiem, odcinam lufę i liczę, że to nie strzał. Bo nie wiem, ile strzałów było. Tak, to był strzał. Już chciałem strzelić z siebie z ciekawości, ale <laughs> jakby strzelił z siebie z odciętej lunety, nie byłoby ciekawe. Co, tam będzie pustak? Powiedz, że będzie pustak. Okej, to był ostatni nabój. Kajdanki. Fajki, no dobra. Jest lupa. Jeszcze jeden nóż. To co, robimy symfonię zabijania go. Trzy pociski, dwa fejki. Używam lupy. Rozbijam, pyk i patrzymy. Jest pustak. Strzelę w siebie. Tutaj mamy moją kolejkę. Teraz się uleczę. Straciłem życie. Dobrze, mamy trzy H P. Bierzemy kajdanki, zapinamy go. A dwie tury mamy możliwość użycia noża nawet. Więc tak i siak jakby zadamy mu obrażenia na te specjalne połamane życie. Dobra, bijemy go. I co? Albo strzał. Okej. Zobaczymy, co się stanie. To samo jedno życie, pęknięcie. To co, dobijamy go, nie? Jeszcze jest zablokowany. A mogę się... Co to jest? Jesteś gotowy? Ej, odcięło go już. Ma uszkodzoną kontrolkę. Mogę go jeszcze raz zapiąć? Nie mogę jeszcze raz go zapiąć. Używam noża. Nie wiem, po co ten nóż. To jest jeden strzał, on umiera, nieważne z czego, a więc... Po prostu robimy to z wielkim widowiskiem, dawaj. Tak jest! Nie żyjesz. Udało nam się. Gra się skończyła. Mamy skrzynkę, w której będzie kasa. Prawdopodobnie to już jest koniec naszej przygody. Nawet nie prawdopodobnie, tylko na pewno. Więc dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale z jakiejś gierki. To jest gra jednorazowa, można zagrać jeszcze raz. W takim razie, cześć i pa! Zachęcam do korzystania z mojego Discorda.